Muzyczka sobie gra, my zaczynamy kolejny dzień Futerkonu, to już jest ostatni dzień Futerkonu w dwa tysiące dwudziestym trzecim, piąteczek, sobota, przepraszam, bo ja jestem ciągle cofnięty o jeden dzień. Sobota, dzisiaj troszeczkę mniej będzie, jeżeli chodzi o wydarzenia związane z jakimiś punktami programu, bo jest jeden duży punkt programu, czyli spotkanie z gościem specjalnym, Staszkiem Mąderkiem, który tym razem będzie opowiadał trochę o A I w pracy filmowca, także za chwilę ten punkt programu rusza. No i dzisiaj ja osobiście czekam bardzo mocno na aukcję, bo dzisiaj jest aukcja charytatywna i będą z kanału kubki oraz będzie pin z warszawskiego Fursuitwalka, tak ode mnie tutaj żeśmy przywieźli. I lecimy, no zobaczymy, co się dzisiaj będzie działo. Ja się dzisiaj trochę lepiej czuję niż wczoraj wieczorem, więc jest już troszeczkę lepiej, zobaczymy, co dzień przyniesie. No na pewno dzisiaj samo, sama herbatka i jakieś napoje ciepłe, żeby już tego żołądka nie męczyć jakoś tak bardzo. No i muszę trochę w pokoju posprzątać, bo tu się taki burdel zrobił. Po prostu jakiś, ja nie wiem, wszystko się turla, wala, toczy, przewraca i patrzy się na mnie, także muszę coś z tym zrobić. Ale na razie to jeszcze zejdę do kawiarni i zobaczę, co tam się dzieje. Może spotkam kogoś po drodze. Wyglądacie, jakbyście nie zjedli Rutino Scorpino.
Albo za dużo. Wszystko da się przedawkować.
W sumie to witamina C.
Pamiętaj, to nie substancja czyni truciznę, tylko dawka.
Jak, jak żyjecie, panowie?
Co to za życie?
Który z was poszedł spać później?
On. Poszedłem o pierwszej spać. Wyspałem się dziś.
To trzydzieści.
Spałem całe pięć i pół godziny.
Jej.
Eee, dwunasta trzydzieści. Ale pierwszego dnia spałem dwie godziny, więc... Potem spałem cztery godziny, więc sześć. Co ja mogę ci pokazać na tym, na przykładzie. Jestem gdzieś tutaj.
Czy ja mogę ci dzisiaj nic nie mówić? Czwarty dzień Futerkonu. Jest zarąbiście. W tym momencie nigdy więcej, czyli do zobaczenia za rok.
A to free w swoim naturalnym środowisku.
Dzisiaj jeszcze nie. Musiałem odespać, bo poszliśmy spać o piątej.
Przepraszam pana. Pan dużo widzi w tych okularach?
Dokładnie.
Witamy serdecznie. Do tego czasu myślę, że tak naprawdę to mokro. Ale wydaje mi się, że na szczęście nie aż tak źle i e, deszcz, mimo że był i był dość intensywny, to nam nie popsuł jakoś strasznie mocno planów, ponieważ koncert się odbył, Łysa Góra zagrała, była super impreza wczoraj e, również po koncercie, więc zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Sprawa zmęczenia daje swoje, robi swoje, bo się okazało, że prowadzenie czterech punktów programu jednocześnie i ogarnianie sal i tego, co, co jaki prelegent, gdyby nie nasi e, niezastąpieni helperzy, to pewnie byśmy nie podali. No na pewno byśmy nie dali rady tego zrobić. Więcej będę mógł powiedzieć, o jest niemowa, nie słyszycie.
Możemy się przejść na chwileczkę, proszę.
Tak więc ja się idę przejść, zobaczymy, co będzie później. Reszta dnia naszego dzisiejszego jest równie ambitna. Bądźcie, to jest na żywo.
Inc, jak to jest być lekarzem i się połamać?
E, tak jak można się spodziewać, czyli tak samo jak dla każdego innego. Z tą różnicą, że wiem, co mi się stało. Ale o tyle było śmiesznie, że po prostu jak się, że jak się, że jak się wywaliłem, to e, moja pierwsza reakcja było stwierdzenie, co dokładnie sobie zrobiłem, co sobie naderwałem.
Aha, okej, no.
Chcesz piwko tam?
Co?
Chcesz piwko?
Mam w lodówce.
A chcesz Kicka pocałować?
Cześć.
Panel nieśmiałkowy e, dobiega końca. Było spokojniej niż było wczoraj na różdżkach. Było mniej osób. Jestem bardzo, bardzo zaskoczona tym, jakie ludzie mieli pomysły na te nieśmiałki, ponieważ ja poleciałam, wiadomo, w klasyczny przypadek z filmu. Ponownie okazało się, że moja zdolność planowania, jeżeli chodzi o e, zaopatrzenie w materiały na warsztaty, okazała się faktycznie w punkt, bo przyniosłam różne różności i absolutnie wszystkie różne różności zostały wykorzystane. Mamy smoki! Woo! Mamy smoki, mamy węże, mamy ćmę, proszę bardzo. Był Kurbinox, e, są nieśmiałki, nieśmiałki z domku Gucci. Proszę, tutaj jest E, Balenciaga, chłopak posiada pelerynę i piórka.
Balenciaga.
Jest im mchu dużo, słuchajcie, mamy nawet szyszkę chmielu. U, jak ten czas szybko leci, no chyba trzeba zawijać imprezę. Co? Cut.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda szczęśliwy człowiek, to szczęśliwy człowiek wygląda tak.
Ale pani tak od serca pokroiła te kawałki. Żeby nie było, drugi jest dla Mraudiego, nie dla mnie.
A, tłumacz się, że drugi jest dla Mraudiego.
Widzę buzię w tym ciastu.
Czy to jest objawienie?
Zobaczymy. Z- zobaczę, jak smakuje. Mam nadzieję, że będzie dobre.
Co chcesz?
No, czy będziesz kaczuszkę licytował, się zastanawiam.
E, podbiję do sześciu złotych. E, wróć, sześć i pół. Jak można nie licytować takiej kaczuszki? Czekaj, o. Nawet nie chcę piszczeć już. O, teraz. Trzeba ją licytować.
Czy jest ekscytacja przed aukcją?
Nie do końca, bo jestem biedny, więc raczej nie, ale może.
Tysiąc siedemset! Tysiąc siedemset! Tysiąc dziewięćset! Dwa tysiące sto trzydzieści siedem! Dwa i pół. Dwa siedemset! Dwa osiemset! Dwa osiemset! Dwa dziewięćset! Trzy tysiące! Trzy tysiące! Trzy dwieście! Trzy dwieście! Trzy trzysta! Trzy trzysta! Trzy pięćset!
Two thousand years later.
Pięć osiemset od pierwszego! Pięć dziewięćset! Sześć tysięcy, proszę państwa! Sześć tysięcy po raz pierwszy, po raz drugi. Sześćset! Sześćset! Po raz pierwszy. Sześć tysięcy dwieście dziesięć. Sześć tysięcy dwieście dziesięć. Proszę Państwa, ten człowiek się cieszy po prostu, bo nie ma. On wie. I jednocześnie ustanowił rekord, jeżeli chodzi o najdrożej sprzedany przedmiot. Tak więc gratulacje. Gratulacje, jesteś naszym przyszłorocznym super sponsorem.
W tym roku na aukcji udało się zebrać trzydzieści pięć tysięcy siedemset trzydzieści.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Pozdrawiam cały Fkon bardzo serdecznie.
Oj, jak tutaj jest żółto, ale cóż poradzić. Słuchajcie, co za epicka aukcja. Ponad trzydzieści, trzydzieści pięć koła chyba było nawet, Matko Boska, ja po prostu nie wierzę. Dwie godziny licytowania i horrendalne, jakieś kosmiczne sumy, które tam padały. Naprawdę szacun dla wszystkich uczestników tej e, aukcji, bo to było naprawdę coś i e, coś nie do przeżycia. Ja wychodziłem, trochę mi się ręka trzęsła. Że teraz udaję, co nie? Ale jak wychodziłem, to mi się naprawdę ręka trzęsła. Dziękuję bardzo Łapie za to, że tutaj udostępnił jeszcze parę materiałów, które mogę też przy okazji wykorzystać w tym vlogu. Naprawdę e, aukcja emocjonalna, kupę e, radości, łez i w ogóle wszystkiego, co tam mogło być. Było. Ogon też poszedł za, e, za w sumie, no, nie pamiętam za ile. E, I mi się włosy w ogóle muszę się jakoś ogarnąć, bo została godzina do, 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 do zamknięcia w ogóle Futerkonu, zakończenia Futerkonu. Za godzinę wszystko się zamyka i kończy. E, dwa tysiące, Futerkon dwa tysiące dwadzieścia trzy. Troszeczkę smutek, bo to już, no ale cóż, no ten czas naprawdę ucieka między palcami i powiem wam, że mam wrażenie, że dopiero przyjechałem, a właśnie, a właśnie będziemy to wszystko kończyć, także no trochę smutek, ale no mówię, no trzeba jakoś to przeboleć i do następnego roku. No ale jeszcze chwilka, jeszcze jeden nawet panel będzie przy okazji, bo na poprzedni się nie załapałem, teraz Bartur opowiada o, będzie za chwilę opowiadał o transporcie publicznym, czyli przede wszystkim chyba tam o pociągach, tramwajach i tak dalej, więc wypadam, wybieram się na niego, przynajmniej zajrzeć tam z kamerą. Muszę jeszcze się opłukać, żeby <laughs> jakoś wyglądać na koniec tego dzisiejszego dnia. A tymczasem borem lasem lecę się ogarnąć, umyć i widzimy się pewnie za jakiś moment, bo to już końcówka tego rocznego Futerkonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Generalnie ostatnie dwie i pół godziny były bardzo gorące, a nawet więcej. Pobiliśmy kilka rekordów w czasie naszej aukcji charytatywnej. Pierwszy rekord to jest taki, że zebraliśmy ponad trzydzieści sześć tysięcy złotych od uczestników, plus to, że chyba w sumie dwa lub trzy przedmioty pobiły rekord kwoty, jeżeli chodzi o kwotę uzyskaną z jednego przedmiotu. I było naprawdę gorąco, bo uczestnicy przebijali się w pewnym momencie kwotami tak dużych sum, że wszyscy łącznie z publicznością klaskali i gratulowali zwycięzcom aukcji. Tak więc kolejny konwent, kolejna edycja i kolejny rekord, jeżeli chodzi o zebrane pieniądze. W tym roku również taka nowa, mała zmiana. Uczestnicy mogli sobie wybrać, jaką fundację chcą wesprzeć w czasie, w czasie wpłacania środków.
Więc rozwijamy się, uczestników coraz więcej, zebrane kwoty coraz większe i wsparcie, które udzielamy fundacjom oraz stowarzyszeniom, jest coraz większe również.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
No co, i tym oto pięknym akcentem kończymy Futerkon dwa tysiące dwadzieścia trzy. Mam nadzieję, że ta relacja wam się podobała, ten bardzo pseudowlog. Dzięki za uwagę, dzięki za te ostatnie cztery dni. E, w sumie to nie wiem, czemu chciałem wam podziękować za te ostatnie cztery dni. Maciuś do mnie idzie. Tu zawsze ktoś do mnie idzie, jak coś nagrę-, nakręcam. Chodź Maciuś, chodź. Chodź Maciuś, chodź. Tak.
Chodź w kadr, wejdź sobie, powiedz, co tam myślisz o nowym tym, nowym motywie przewodnim.
Muszę przyznać, że się nie spodziewałem.
Jak się nie spodziewałeś?
Absolutnie, absolutnie nic mi nie podsunęło tego pomysłu z filmu. Dziele.
Ale jak zakończenie, jak wrażenia po zakończeniu?
Absolutnie pozytywne i nie mogę się doczekać kolejnego roku. Mam nadzieję, że uda mi się wbić, bo wydarzenie jak żadne inne.
Ja też, bo lubię spajowy i, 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 i przyznam się, że bardzo bym chciał stanąć naprzeciwko głównego złola, który wygląda nie wiedzieć czemu trochę jak łapa, ale to pewnie zbieg okoliczności, tak, też mi się wydaje, że to tak.
To, to pewnie przypadek, absolutny przypadek. Nie ma żadnego związku z łapą ani z nikim z łapą spowinowaconym.
Powinien być zbieżność imion i nazwisk jest przypadkowa, dokładnie.
Absolutnie przypadkowa, tak.
<laughs> Dokładnie.
W sumie nie, za, nie załapałem, jak się nazywał Wielki Zły. Wiem, że tylko na, organizacja Phantom, tak?
Też nie usłyszałem. Phantom, tak, organizacja Phantom, ale nie, nie ten. Byłem tak za, zajęty tym, że raz zadziałało, a potem nie zadziałało, potem nie było podgłoszone.
Brzmi bardzo złowieszczo. No, słuchaj, nie ma dobrego show bez kilku fuck upów.
Dokładnie, zawsze tak musi być.
Również chciałem ci podziękować, Kicku, za rekord i za zapisywanie tego wszystkiego.
Tak, będzie na, będzie na vlogu i będą komentarze.
Pa, pa!
Dzięki za Fkon i do zobaczenia za rok!